Oczekiwali szampańskiej zabawy.
Panie i panowie, witamy na pokładzie. Życzę państwu pięknej i obfitującej w przeżycia podróży.
Tymczasem czekał ich koszmar.
Statek jest w naszych rękach. Co pan tu robi? Za uwolnienie pasażerów oraz załogi żądamy okupu w wysokości 50 milionów marek. Nie wychodźcie z kabiny, bez względu na to, co się wydarzy. Jeśli nasze warunki nie zostaną spełnione, wysadzimy się w powietrze razem z pasażerami i personelem.
Gra o wszystko właśnie się rozpoczęła. Film sensacyjny Śmiertelny rejs w środę o 21:25. W dzieciństwie nierozłączne przyjaciółki. Na studiach zakochane rywalki. Ale czy mogło być inaczej, skoro wpadł im w oko ten sam chłopak? Zabawna i wzruszająca opowieść o pierwszych miłościach i pierwszych trudnych wyborach. Romantyczna komedia W kręgu przyjaciół. W czwartek o 20:30. Ax, producent herbat owocowych, zaprasza na serial.
Uwaga! Uwaga!
Jeżeli czujesz, że twoje gardło jest podrażnione, spróbuj Hallsa. Ulga dla gardła.
Uwaga!
To jest samo życie, dobrze o tym wiesz, że dzieciaki plus plamy to normalna jest rzecz. Plama goni plamę, dzieci brudzą się, ale teraz masz bryzę, no więc nie martw się.
Nareszcie, ile można czekać? Szybko, bo kawa stygnie.
Jaka kawa, prze pani?
Alworada.
Alworada? No to gazu! Nie pozwolimy wystygnąć takiej kawie!
Ostrożnie, proszę!
Alworada jest tego warta! Ja już piłem! Była mocna!
Chyba za mocna!
Była akurat! <laughs> Doskonała! Pyszna!
Na szczęście!
Jesteśmy.
O!
Alworada? No to gazu!
Poprosiliśmy panię o przetestowanie nieoznakowanego żelu.
Żel się spisał. Doprały się kołnierzyk.
On bardzo ładnie pachnie.
Żel jest fajny.
Dosia.
No, oczywiście, że tak.
Ja już go chyba będę kupowała.
Będę kupować tylko żel.
Jeśli nie widać różnicy, to po co przepłacać?
Firma Vitax, producent herbat owocowych, zaprasza na serial.